Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku razem z Karinką pojedziemy do Warszawy i calutką, ale to calutką noc spędzimy w centrum Warszawy w namiocie.
W namiocie.
W centrum Warszawy, tak, dokładnie Karinka, w centrum Warszawy calutką noc spędzimy w namiocie.
W centrum Warszawy. No i jakiś śpiewasz.
Ej, halo, gdzie wy się wybieracie beze mnie?
I jedziemy do Warszawy.
Co to ma być za samowolka? Co, w dwie osoby? W trzy przynajmniej, ja też tam
Tak? Nie, w dwie osoby.
No nie jedziesz nigdzie.
chcę być. Na filmie, beze mnie filmu nie będzie. Nie będzie beze mnie filmów żadnych.
Ale co ty robisz?
Co ty?
Ale co ty robisz?
Coś!
No, sorry, przepraszam, Karinka.
Uderz go!
Dobra, nieważne, jadę z wami, tak?
Nie jedziesz!
Karinka, wstawaj, wstawaj, Karinka.
Wypieprzaj!
Jak mam wstać? Pomóżcie mi.
Idź stąd.
Dobra, jadę z wami.
Idź stąd, co ty robisz w ogóle?
No nic no.
No nie jest śmieszne wcale.
Karinka, wstawaj.
Ała.
Letyshops to magiczny serwis, dzięki któremu tak naprawdę zarabiasz, wydając pieniądze. Ha, ale jak to? Świetne pytanie. Cóż, jest to serwis cashback, któremu sklepy płacą prowizję za reklamy, a Letyshops ponad połowę tej prowizji oddaje swoim użytkownikom i to w prawdziwych pieniądzach, które możecie wypłacić na konto bankowe lub PayPala, nie w bonach rabatowych. Korzystanie z serwisu jest banalnie proste. Aby zacząć zarabiać, w zaledwie parę kliknięć zakładacie konto. Jak jesteśmy na komputerze, to instalujemy wtyczkę. Czemu nie? Ja nie zainstaluję. Przechodzimy na stronę, wybieramy interesujący nas sklep i wow! Poza dziesięć procent zwrotu pieniędzy, które dostaniemy wraz z zamówieniem na pyszne kropka p l, mamy jeszcze dodatkowy pięciokrotny cashback. Tak! Takie okazje pojawiają się na Letyshops co parę dni, dlatego warto regularnie wypatrywać okazji. Zobaczcie tylko, ja już zarobiłem swoje pieniądze. Zarobi ty, klikając link w opisie tego filmu.
Także, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, tutaj, kliknij tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo tak, aktualnie jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce i żeby być z nami na bieżąco i żeby taki dredziarz, który...
Nie zostawiajcie.
O, ty damski bokserze najgorszy, ty.
Wy się wstydził, ty. Brudna cała jestem. Jak do Warszawy
Uwalona,
Dobra,
pojadę?
brudna, jak ty będziesz wyglądać?
Karinka.
Trzeba, nie, trzeba było białej bluzki nie ubierać.
Dobra, jedziemy, Karinka, do Warszawy oczywiście, bez siebie.
Ze mną.
Nie, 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 nie. Jedziemy, Karinka, do Warszawy, tak? I spędzimy calutką noc. I ja właśnie myślałem, żeby spędzić tą całą noc pod Pałacem Kultury. Co ty na to?
Ale Meneliada.
Ale tam jest dużo bezdomnych.
Meneliada.
No to będzie, pasujemy się w klimat. Chodź. Do aut, do autka od razu. Nawet dredziarz...
Ja muszę jechać do Warszawy. Ale ja muszę, ja mam biznes.
Ale mnie, ja mam to w dupie, nie jedziesz, nie jedziesz.
Biznes is biznes. Nie obchodzi mnie już ten film, ja jadę do Warszawy. Nie będę wam przeszkadzał, mam inne plany, pomysły.
Nie jedziesz, dredziarz.
Ja muszę pojechać do Warszawy.
Nie jedziesz.
No co ty robisz?
Ej, co ty robisz, dredziarz? No co ty robisz? Popieprzony jesteś?
Wiesz, ja do przodu wsiadam normalnie, elegancko. Tutaj miejsce jest dla mnie, ja jadę do Warszawy, ja mam sprawy do załatwienia i mnie to nie interesuje.
Nigdzie, nigdzie nie jedziesz. Nigdzie nie jedziesz, wypieprzaj!
Wyrzucił mnie z auta.
Wypieprzaj.
Ale możesz nawet mnie nie nagrywać.
Ale wypieprzaj, ale, ale wypieprzaj, ale wypieprzaj z auta.
A możesz mnie nie nagrywać? Dobra, no to wsiadam do tyłu.
No jest bezczelny, nie?
No wow, dopiero teraz to zauważyłeś?
Wsiadam do tyłu.
Zawsze tak jest.
No i z czego się ryjesz, ten gnoj za najgorszy?
Weź może jakąś szybą się tutaj oddzielimy.
Szkę, szkę, szkę!
Tak jak w taksówkach, nie?
Tak.
Ameryczka! Ameryczka! Szkę, szkę!
Mm.
Dlaczego w ogóle nie jedziemy? Tylko stoimy gdzieś.
Eee, no mamy problem mały. Benzyna się skończyła.
Dlaczego nie zatankowałeś?
Pajacerka, co to ma być w ogóle za zachowanie? Ja do Warszawy muszę jechać.
My też mieliśmy.
No dobra, no to co, no musimy iść na stację.
No to idź wysiadaj, ja zaczekam.
Aha, czyli ja mam iść sam.
Popil...
Idziesz ze mną?
Tak, popilnuj
Nie.
Co za gnój najgorszy.
musi.
Dobra, pójdę z tobą.
Dzięki ogólnie, dredziarz, że ze mną idziesz, nie?
Żartowałem! Aaaa! Żartowałem!
<laughs> Mercedes stanął, ale go wczoraj do pełna i jechałem tylko tak naprawdę sto dwadzieścia kilometrów, a bak ma około trzysta na trzysta kilometrów, także ktoś musiał go e, odpalić w nocy, najprawdopodobniej dredziarz, bo on nie ma prawka i jeździł tym Mercedesem. Także no jest najgorszą gnida, tak mnie zaczyna ostatnio denerwować, że po prostu nie mam na niego siły. Nie wiem, czy w ogóle wydam ten e, teledysk z nim, ten Polestar, bo nie zasługuje na to. Totalnie nie zasługuje, zachowuje się jak śmieć. Trzy minuty, trzy minuty.
No to nie zdążymy, to po co w ogóle?
Nie no, zdążymy, jest, yy, będziemy pięćdziesiąt jeden, yy, czyli zdążymy. Wszystko przez pieprzonego dredziarza. Jeszcze śpi sobie perfidnie, wylał mi bak.
Śpi sobie jeszcze, na mojej poduszce.
Wylał mi cały bak, nie? Bo nie nagraliśmy tego, ale wylał mi bak, przyszedłem z bakiem, musiałem jeszcze raz iść. Ja go wypieprzam z kanału, nie? Nie wiem, czy wy...
No to może go tutaj zostawmy pod tym namiotem.
Najpierw musimy do, do, zdążyć do tego Decathlona pieprzonego.
No dobrze, no to po co to w ogóle nagrywamy?
Dobrze!
Jedź!
Dredziarz, z nami nie idziesz. Już rozlałeś bak i jeszcze robisz przypał. Dobra, idziemy, Karina, po ten namiot. Zostawiamy go, tu nie wchodzisz już z nami do auta. Bezczelny. On jest tak bezczelny, że to jest po prostu masakra.
O, namiot!
Patrz, co on robi, patrz, co on robi. Ja się nie przyznaję do niego. Proszę odejść ode mnie. Ten.
Nie ten.
Jak nie ten?
Ten bierzemy normalnie, albo taki duży, albo żadny.
Nie, dredziarz, te...
Nie bierzemy jakiegoś gównia, gównianego na dwie osoby, tylko duży, wielki.
tego nie bierzemy.
Yy...
Ale ty mamy to w centrum miasta rozłożyć, dredziarz. Czy ty jesteś głupi, czy głupi?
Dobra, to co, bierzemy, tak?
Ale dredziarz, nie bierzemy takiego namiotu. Po co ci taki namiot?
O Jezu, jakie to jest ciężkie, bo...
Ale ty widzisz, co on robi?
Karinka, dźwigaj to. No i do kasy idziemy.
No nie bierzemy tego namiotu. Po...
Co ty odkładasz to w ogóle? Mieliśmy kupić ma namiot, to namiot ma być dobry, porządny, tak?
Ale to mamy w centrum Warszawy rozłożyć. Czego ty nie rozumiesz? Robisz wstyd w sklepie. Boże, co za wieśniak najgorszy.
Ale co ty się spodziewasz, że on zawsze robi wiochę?
Wyjdź stąd, wyjdź z tego sklepu. Chociaż musiałeś wstydu narobić w sklepie? Musiałeś narobić wstydu w sklepie? Co ci za różnicę robi, jaki bierzemy namiot, skoro nie chcesz z nami nocować? Mieliśmy cię gdzieś odwieźć. Zresztą nawet bym nie poz...
I mnie nie odwieziesz, bo ja będę nocował z wami, bo zmieniłem zdanie i teraz ja będę y, spał tam, gdzie chcę i wy będziecie mieli problem, tak?
Że słucham?
Zmieniłem zdanie, zmieniłem zdanie.
Ale ty nie możesz sobie tak zmienić zdania.
Ale ja mogę sobie zmienić zdanie, kiedy chcę, ponieważ to jest moje życie i mam wybory, mam drogi, mam różne zmienne y, plany. Mogę zrobić tak, a mogę zrobić tak i teraz wypadło tak, że i będę spał tak, jak mi się podoba, tak?
Ale wzięliśmy... Nie.
I to wy będziecie mieli problem.
Nie, wzięliśmy... Nie, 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 nie. Wzięliśmy dwuosobowy namiot i nie ma tam dla ciebie miejsca, dredziarz. Nie ma tam dla ciebie miejsca, no niestety.
Jest dla mnie miejsce, żebyś wiedział, że jest dla mnie miejsce.
Aha, dla, dla, dlatego chciałeś wziąć ten duży, tak? Bo ty tam...
Tak, bo zmieniłem zdanie, jednak stwierdziłem, że może to będzie y, dobra opcja i weźmiemy większy namiot i będzie fajnie, ale nie będzie fajnie, ponieważ ty jesteś głupi i nie umiesz robić zakupów, nie umiesz...
Nie, nie będzie fajnie. Nie, nie będzie, właśnie nie będzie fajnie z tobą. Nie będzie z tobą fajnie. Cały film się drzesz, cały film... Od bezczelu najgorszy.
Co ten wieśniak znowu robi?
No nie wiem, zdemolował ten.
Jak tak można?
Bramkę zdemolował. Dobra, to może pójdziemy za to zapłacić, bo przecież to, no policja to zgłoszą.
Jak tak można wandalizm? Trzeba było go nie brać.
Dobra, już za... Ale ja go nie chciałem brać, Karina.
Jak nie? Jakbyś go nie chciał.
A wiesz, co on w ogóle powiedział, że on z nami nocuje?
No to kupię mu materac, będzie pod gołym niebem spał, a we środku.
Widzieliśmy całe zajście na kamerach. Proszę ponieść szkody albo wzywamy policję. Chłopak chyba jest w samochodzie, nie wiem, czy to jest pana znajomy. Proszę opłacić za szkody, bo zaraz będzie tu policja i załatwimy sprawę inaczej.
Dobrze, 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 już, już, już.
Proszę uregulować za ten, za bramki, tak?
Dobrze. No i co, zadowolony jesteś, dredziarz?
Mówiłam, że tak będzie.
Wiesz, ile musiałem zapłacić? sześćset pięćdziesiąt złotych.
Nieprawda.
Prawda, sześćset pięćdziesiąt złotych za ciebie musiałem zapłacić.
Za bramkę? Kto ci w to uwierzy?
Ale za całość musiałem zapłacić!
Jaką całość za bramkę? Ale to co, um, czyli chcesz, żebym ci oddał, tak?
No a, a co ty myślisz, że to jest jakieś utrzymywanie sponsoring? No tak, narobiłeś szkód, to płać.
No dobrze, no, okej.
Za, zaraz, zaraz usiądziemy na
Już widzę jak to, on już widzę jak on to oddaje.
Okej.
pensję z dredziastego sklepu i będziesz na zero. Zobaczysz.
Dobra, okej, okej.
Dlaczego tak się cieszysz? Co cię, co cię bawi, że demolujesz ludziom rzeczy?
No bo mnie to bawi, no. Nie, bawi mnie sześćset pięćdziesiąt złotych.
A ile myślałeś, że coś takiego kosztuje? To może, to może patrz, może patrz rzeczy, w które kopiesz.
Nie wiem, nie interesuje mnie to. Ale nie interesuje mnie to.
Dobra, nieważne.
Nie obchodzi mnie to ani trochę.
Dobrze, mnie też nie
Ale przepraszam
Nie interesuje
interesuje, że jesteś idiotą.
bardzo, mnie też dzisiaj uderzył i co?
to.
I za żadnych konsekwencji, ani finansowych, ani żadnych nie poniósł. <laughs> Też powinien mi zapłacić za to, że mnie uszkodził. To nie jest śmieszne.
To co, Karinka?
I na taras widokowy. Dzisiaj tym, tak, dzisiaj musimy iść na taras widokowy.
Ale jak, to on jest otwarty w tej godzinie?
Wydaje mi się, że to do dwudziestej trzeciej, bo są wakacje. Mhm.
Ja nawet się jego nie pytam o zgodę, bo, albo o słowo w ogóle, żeby on cokolwiek mówił do mnie, ten parszywy P S B. Dobra, sprawdź.
Karinka, co ty masz w ogóle za jakieś zachcianki żałosne?
Niestety zamknięte.
Co to są? No, widzi, oje.
Do dwudziestej tylko.
No i z czego ty się cieszysz? I z czego ty się cieszysz?
<laughs> Czemu jest zamknięte?
I z czego ty się cieszysz?
Jak tak można? Jak można tak zamykać w środku nocy?
No teraz, no, widokowy. Ładny widok byłby, a nie noc w jakimś śmierdzącym namiocie na ziemi.
Aha, czyli ty nawet jesteś przeciwko mnie.
Nie jestem przeciwko, ale też nie jestem za.
Dobra, bierz namioty i lecimy.
Nie, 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 jesteśmy na prawdziwym biwaku w Warszawie, a co się robi na biwakach? Je się, trzeba cię zjeść. Ogni...
Ale ja z nim nie pójdę nigdzie jeść.
Ogniska nie możemy rozpalić, no bo jest w centrum jednak miasta, ale do pizzerii można iść na kolację.
Dobra, mieliśmy spędzić...
Pizzę! Idziemy na pizzę! Dobry pomysł Karinka teraz narzuciła.
Trzeba coś zjeść przed tą nocą.
Oczywiście, że tak. Proszę, Karinka, prowadź.
No, to dobro
Proszę, prowadź.
No może oni się jeszcze dogadają, to jest, to jest żenujące. W tym momencie to, co oni robią, mieliśmy iść spędzić noc, a nie latać po pizzeriach i się, i się dobrze bawić. No, w sensie mieliśmy się dobrze bawić, ale mieliśmy się bawić jak na takiej nocy przetrwania, a nie w ekskluzywnych warunkach. Co to w ogóle ma być? Ty widzisz, Karina, co on robi?
No pizza miała pisze, widzę, że, coś, że jest coś innego.
Jesteś obrzydliwy, dredziarz.
A gdzie będziesz, przepraszam bardzo, chodził do toalety w tym namiocie?
Słucham? Co ty do mnie powiedziałeś? A co, mało jest miejsca, żeby gdzieś e, się wysikać, czy, czy nie wiem, a ty w ogóle, jak ty się do mnie wyrażasz?
Jesteś obrzydliwy.
Siedzę sobie w restauracji, słabej, bo słabej, ale nie pozwolę sobie, tak, żebyś tak do mnie mówił.
Sam jesteś słaby. Nie musisz wcale z nami siedzieć, nie musiałeś z nami jechać. Sam się prosiłeś.
Dobra, restauracja jak restauracja, piwko jest zawsze dobre. Dlatego zamówiłem sobie trzy.
No co, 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 co ty nagrywasz?
No ja, ja, nie, ja nie wiem, co mam powiedzieć w tej sytuacji.
Co? No po co mnie nagrywasz? Sam siebie nagraj i powiedz, co ty myślisz, a nie.
No myślałem, że ty coś powiesz.
A co ja mam powiedzieć, skoro ja od początku...
No bo jesteście debilami i nie wiecie co powiedzieć, no najlepiej nic nie mówcie, tak będzie najlepiej dla wszystkich.
No tak, przemilczmy twoje zachowanie, bo po prostu brak słów, no.
No i tyle. No No to przemilczmy zachowanie i yy, ja już się namiociku nie mogę doczekać.
No to co? Dzięki, Karinka.
O nie, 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 z pomidorkami dla mnie, z pomidorkami dla mnie i to cała.
Jak? Przecież to jest dla wszystkich dwie pizze.
O nie, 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 z pomidorkami dla mnie.
Ale nie, dredziarz, to jest dla wszystkich.
Nie, z pomidorkami dla mnie.
Ale, no nie, to, to jest dla wszystkich.
Nie, to z pomidorkami dla mnie.
Ale no, czego ty nie rozumiesz? Zamówiliśmy dwie pizze na trzy osoby. Czego ty nie rozumiesz? A co ty, przepraszam bardzo, robisz? Co, mamy jedną pizzę na pół, przecież kolejna będziemy czekać trzydzieści minut. On jest bezczelny.
Bezczelne to, je, to jest twoja postawa, jest bezczelna w tym momencie.
Nie wiem, trzy browary, cała pizza.
Nażryj się, nażryj się, nażryj się tego.
Zamówić jedzenie nie potraficie.
Nażryj się.
Nie potraficie się jedzenia zamówić.
Dobra, Karinka, zjemy na pół, tak?
Dzwonią znowu, dzwonią, cały czas dzwonią.
Karina, może rozłożymy ten, w sensie, wydaje mi się, że najlepszym sposobem będzie, jak po prostu się go pozbędziemy.
No też mi się tak wydaje.
Nie pyskuj do mnie, ponieważ ja sobie teraz degustuję, a ty mi przeszkadzasz. Cały czas wyciągasz kamerę i chcesz mnie ośmieszyć? To jest niemożliwe. W twoim wykonaniu to jest niemożliwe. Dlatego skończ, ale sk- dlatego skończ nagrywać.
Ty sam się ośmieszasz.
Weź się już dalej...
Wystarczy, że wyciągnę kamerę i sam się ośmieszasz.
Weź się już dalej nie pogrążaj, no bo...
No ty już się pogrążyłeś na kamerach wystarczająco.
Dobra, wcinaj tą pizzę i...
No dziękuję, panie, że mogę sobie zjeść kawałek.
No.
Dobra, dredziarz, nażarłeś się, na, nawpieprzałeś siedemdziesiąt złotych, dawaj.
<laughs> Żałosne.
No daj siedemdziesiąt złotych.
A czemu?
No, żeby zapłacić za rachunek twój.
Tyle wyniosło swoje, twój rachunek, twoje trzy browary.
Zjadłem swoje, to co miałem zjeść to zjadłem i się żegnam. To ty będziesz płacił za jedzenie.
Nie, nie będę płacić za twoje jedzenie.
Będziesz płacił za moje jedzenie, ponieważ...
Nie, nie będę płacił.
Ale ty się ciesz, że w ogóle możesz ze mną siedzieć przy jednym stole, człowieku. Ty się w ogóle ciesz, że
Ale człowieku,
Ale to
tutaj ze mną siedzisz.
ty, ty zarabiasz pieniądze już ze sklepu, więc ja nie widzę przeszkód, żebyś
my ci tutaj zapłacili.
No ja mam pieniądze, ale za przybywanie ze mną się płaci, dlatego wyciągasz siano i płacisz za jedzenie.
zapłacił. No to dlaczego nie zapłacisz? Ty jesteś bezczelny, nie? W tym momencie.
Ja ci nie będę stawiał, oj mój drogi. Tobie?
Ale ty za siebie zapłać.
Robalu? Za siebie?
Za siebie zapłać.
Jedliśmy wszyscy, nie tylko ja. Ty jadłeś, ty się cieszysz, że ze mną przy jednym stole siedzisz.
Ty jesteś jakimś patusem najgorszym.
Niewychowane to takie.
Niewychowane, za siebie bym zapłacił, gdybym był sam. To wtedy wiem, że mogę zapłacić, bo jest moje. Ale siedzę z wami i za wasze towarzystwo, za wasze e, atrakcje, które przybywacie ze mną. Nie ma takiej opcji. Dobra, weź jeszcze tam, zawołaj kelnera, niech to wyczyści, pakuj się i idziemy roz... Ty będziesz rozkładał namiot, ja na pewno nie będę tego robił. Albo ty będziesz to robić.
No już, zadziera w okience i lecę.
No dobra, to gdzie idziemy to rozkładać ten namiot, co?
Myślę, że
A i tak ci potrącę z konta, nie?
Dobrze, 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 dobrze.
gdzieś w bezpiecznym miejscu, pod jakimiś drzewkami czy coś.
A. Pod drzewkami. Ja bym tak na tle Pałacu Kultury to zrobił, żeby fajna miniatura była od razu.
To tutaj na środku?
Nie no, tutaj troszeczkę przesada.
Nie, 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 to ja decyduję, gdzie będzie. Ja decyduję, że będzie tam.
Nie, ty nie decydujesz. Ty wyjdź już stąd. Nie, nie decydujesz.
Nie, ja decyduję, gdzie będzie namiot, ponieważ ja ustalam zasady.
Nie decydujesz. Nic nie decydujesz.
Proszę tam.
Nie, Karina, nie słuchaj się go.
Centralnie ma być pod wejściem, ma być pod wejściem centralnie pod Pałacem Kultury. Ma stać i być.
Nie, to ja decyduję.
Nie w żadnym lesie.
To ja decyduję. Chodź, Karinka.
Nie w żadnym parku. Tam.
Idziemy tutaj do parku obok.
Nie, nie do parku.
Ale po co? To nawet nie będzie efektowne.
Będzie właśnie.
Właśnie, będzie. Z tym się akurat sobie nie zgodzę.
Będzie właśnie.
Tam byśmy sobie rozłożyli.
Chamsko przed wejściem.
Jak deszcz nie będzie nam padał na głowę, jak zacznie padać.
Najhamuwa na maksa. I jeszcze daszek będzie. Plus, plus trzy, plus trzy do szybkości.
Wy, wy, wyrzucą nas, wyrzucą nas.
Tam nikt nie chroni tego, przestań.
Dobra, jak chcecie. Że co, że niby tu?
No Tutaj, tu!
No chyba jesteś...
Idealnie! Tu woda, tam las, tam pałac.
Nie, tam bardziej.
Chyba jesteście poważna.
Nie, tutaj!
Tam.
Tu na środku!
Nie.
Tutaj!
No dobra, może być tu.
Tu?
A wiecie, że jest, wiesz, że jest pełno ludzi, nie?
No trudno, no co?
Tam.
Może...
Od kiedy taka otwarta jesteś?
Od kiedy się zadaje ze mną.
Zawsze. Po prostu się rozwinęłam, otworzyłam na wszelkie...
Może głupie pytanie, ale kamerzysta?
Yy, to jest dredziarz, a ja udaję kamerzystę.
A to wiem, no. Nie było kamerzysty prawdziwego, to musiałem znaleźć jakiegoś pachoła na szybko, żeby trzymał kamerę.
Właśnie się zastanawialiśmy, żeśmy tam siedzieli.
To z pachołem też chcecie zdjęcie?
No jakby z waszą ekipą najlepiej.
A, okej. No dobra. Dobra, dredziarz.
Szybciej no, możesz to robić jednak, tak? A nie tak w taki sposób.
Dredziarz, on po zdjęcie podszedł, nie?
Co po zdjęcie, nie po zdjęcie? Niech robi, tak? Widzi, że potrzebujemy rozłożyć namiot, to niech rozkłada, no, szybciej.
No ale dredziarz, chłopak przyszedł po zdjęcie, a ty mu każesz namiot rozkładać.
Nie, nie będzie, nie będę tutaj e, stał trzy godziny, tak?
Dobra, mieliśmy sami to zrobić. Ale musisz wstyd robić.
dwadzieścia minut jeszcze, dwadzieścia minut, tak, Max?
Ale, ale musisz wstyd robić?
Jaki wstyd?
No wstyd robisz.
No niech robi, no.
Ale wziąłeś biednego chłopaka, on nie wie, co się dzieje.
Co ty, jak to robisz? Jeszcze zepsujesz, połamiesz, no. W jaki ty sposób w ogóle?
Jezu. Karina, widzisz jaki wstyd?
Ja nie wytrzymam zaraz, no co to ma być w ogóle?
Nawet się nie wypowiadam, bo na każdym kroku jest wstyd z nim. Czy fani podejdą, czy gdzieś pójdziemy w publiczne miejsce, zawsze jest to samo.
To jest praca?
Dobra, skończone. Mogę zdjęcie?
Już? Zrobiłeś? Za długo robiłeś. Zdjęcie? Nie ma żadnego zdjęcia, nie będę żadnych fotek rozdawał tutaj.
Ale...
Idź, idź, idź stąd, nie ma żadnego zdjęcia.
Się wstydził!
Ty, ty masz jakiś problem?
No odejdź, co?
Jakiś problem?
Czy ja mam problem?
Ale dredziarz, uspokój się.
Czy ja mam...
Ty masz problem?
Ale... Jezu.
Idź stąd, żadnego zdjęcia nie będzie, nie będę robił z tobą zdjęć. Za długo robiłeś. Ile mam czekać na ten namiot? Idź stąd.
Jezu.
I, idź stąd, jak najszybciej, idź. Głupie to takie łazi.
Jezu.
Błagam, tu jest tyle ludzi, wszyscy to widzieli.
Jezu.
Odejdź ode mnie, nie podchodź do, do mnie, nie śpisz dzisiaj z nami w namiocie, idź stąd.
Jezu, jaki wstyd, dredziarz.
Co wstyd?
No wstyd!
Namiot rozkłada tyle czasu, ja nie będę czekał, tak? Nienormalny jesteś? Żadnego zdjęcia, co to jest? Rozdanie jakieś, nie wiem, co to ma być, rozdanie...
Ale zrobi ci namiot za zdjęcie, tak?
Rozdanie fotek?
No dobra, Karinka, chodź. Dredziarz nie będzie z nami nocować.
Nawet byś...
Ja idę potańczyć.
Że słucham?
Ja idę zatańczyć sobie, potańczyć.
Ale to już możesz tu nie wracać, nie?
Ale ja idę potańczyć.
No nie masz wejścia.
To przyjdź po prostu, słyszysz?
Przyjdę, kiedy przyjdę, ja idę...
Nie, przyjdź po prostu z rana i cię odwio- odwieziemy.
Będziesz tutaj całą noc?
No, będziemy tutaj całą noc.
Wątpię. Serio spędzisz tu całą noc?
No będziemy... Tak, serio tu spędzę całą noc.
Dobra, ja idę sobie potańczyć. Jak coś, to będę dzwonił, nie?
No dobra, weź zamknij nas. Dobra, my się zamkniemy. No i co?
No co to? Dobrze, chociaż, że jest ciepło, a nie tak jak kiedyś w zimę nagrywaliśmy, było zimno.
Co, idziemy spać? A masz jakąś poduszkę? Nie wziąłeś poduszki?
Nic nie wzięłam.
Czemu się zasłaniasz?
Bo mi świecisz tą latarką.
Ała!
Posuń się, bo mi ciasno, no.
No przecież ja jestem już na samym końcówce.
W ogóle ja leżę na materacu, ty leżysz bez.
No jak? To przecież ten materac jest na dwie osoby.
Chciałbyś. Jest na jedną moją osobę.
Aż taka jesteś puszysta?
Dokładnie. Rozlewam się na strony.
No dobra, no to co, idziemy spać. Czy, czy jeszcze troszeczkę posiedzimy, Karinkę?
A co będziemy robić, jak będziemy siedzieć?
No nie wiem. <laughs>
Możemy pójść do McDonalda na lody.
No ale już McDonald's zamknięty, nie ma żadnego... Czy jest dwadzieścia cztery jakieś na dobę?
Jasne, na dworcu przecież.
A, no to daleko nie mamy, ale nie możemy namiotu zostawić.
A możemy go wziąć ze sobą.
Także ten, jest godzina druga w nocy. Musimy wytrzymać jeszcze tak naprawdę...
Cały czas coś ci wypada z tych kieszeni.
Co?
Cały czas coś ci wypada z tych kieszeni.
Tak naprawdę musimy wytrzymać tutaj jeszcze cztery godziny.
Gorąco strasznie tutaj jest.
No, jest mega duszno, ale to ze względu na to, że te noce...
I hałas, hałas, tutaj wszyscy hałasują.
No tak, Bo...
Chodzą wokół tego namiotu, jakby namiotu w życiu nie widzieli.
No. Ale to, to jakaś atrakcja jest, nie? Że ktoś śpi pod Pałacem Kultury.
No.
W sensie mnóstwo osób podchodzi tutaj, nam nawet zagląda, nie?
Przecież to jest normalna normalność.
W sensie tutaj, pokaż Karinkę, gdzie zaglądają, tam zaglądają. Podchodzą i normalnie zaglądają, czy ktoś siedzi.
Puchają, dobrze, że jeszcze nikt nas nie przeniósł w tym namiocie.
Ale jakby mieli nas przenieść?
No nie wiem, a jak gorzej, jak się ktoś na nas rzuci pijany czy coś.
No, ja tam przesadzasz troszeczkę.
No nie wiem.
No, także jest godzina druga w nocy, musimy wytrzymać jeszcze jakoś cztery pięć godzin. E, no i co, jak spędzimy tutaj noc, ja ogólnie mam zamiar się przespać, nie wiem jak ty.
No ja nie mogłam przez ten hałas.
Ja ogólnie troszeczkę się prześpię, jakieś dwie trzy godzinki się prześpimy, wstaniemy jakoś piąta, szósta, no i co, i wracamy do, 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 do nas, do domku. Co się dzieje? Ej, Karina, Karina, ktoś tam wchodzi do namiotu.
Halo? Pobudka.
Ej, co, co to ma być?
No co to są za ludzie? No pachoły, no wypadł stąd już raz.
Dredziasty wypadł mi stąd!
Ej, co ty robisz?
Wyciągamy ją, wyciągamy jego, dobra, wychodź.
Ale co ty robisz?
Dobra, szybko, kolejny, idź mi z tą kamerą, natychmiast nie denerwuj mnie.
Ale co ty robisz, człowieku?
Wypadł stąd, namiot jest.
Co to w ogóle jest?
Cześć.
Co to za dziewczyna?
Ja nie wiem w ogóle, co to, kto to jest.
To jest dziewczyna, która jest ze mną i my będziemy teraz tutaj leżeć, teraz jest nasza kolej. Byliśmy po na namiot razem, razem go kupowaliśmy, więc teraz jest kolej dla mnie.
Ale dobra, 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 dobra.
Rączka.
Weź mi... Nie, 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 nie.
Co ty robisz, mnie pchasz?
Dlaczego ty to
Ale...
Ej,
A ty co mnie pchasz?
robisz, no?
uważaj!
Nie, niech ona sobie stąd pójdzie. Kim ona w ogóle jest?
No.
Ja nigdzie nie
Nie wiem w ogóle.
Kim ona w ogóle, kim oni są w ogóle? Co to za ludzie?
Też się rządzi, on się rządzi,
Ja sobie
Ale dobra, a, a, kim, a kim ty w ogóle jesteś?
ona się rządzi. Dobra, weź się spakuj.
No właśnie, kim wy jesteście?
Ona jest ze mną.
Jestem z nim.
No właśnie, jest ze mną. To chyba dużo wyjaśnia, tak?
No to dlaczego chcecie wejść do naszego namiotu?
No to jest nasz namiot.
Nie, to jest mój namiot.
A dlaczego niby wasz namiot, skoro ja go kupiłem?
Bo z zmiana bociana, teraz jest moja kolej. Moja jest kolej teraz.
Że słucham?
Wejdziemy razem do namiotu, prawda?
No tak, wyjdziemy, tylko on, on musi się usunąć.
Weź idź stąd.
Ale co ty chcesz w tym namiocie robić?
No weź ich wywal jakoś.
No chcę wejść i chcę zrobić to nie twoja sprawa, co, be, co będę robił.
Ja nie, nie podoba mi się to w ogóle, że oni tutaj są.
Nie twoja sprawa. Proszę, ewakuuję się.
No nie, nie, nie wyjdę ci z mojego namiotu. Mamy tu spędzić całą noc. Ja mam to w dupie, nie wiem, która jest godzina. Budzisz mnie, człowieku, w nocy.
Dobra, idź stąd w ogóle, bo zaraz rozwalę ten namiot, głupi.
Nie pchaj mnie! Nie pchaj mnie!
Zaraz nie będziesz miał tego namiotu. Albo wyłazisz, albo rozwalę, spalę ci tą ruderę.
Ty...
Spalę ci ten
Ty
No a weź
namiot.
jesteś chory jakiś.
ją weź stamtąd, chodź,
Chodź.
Ty jesteś jakiś chory, nie?
idziemy.
Nie wchodź tu. Jak będziesz mi przeszkadzać, to to spalę,
Weź, w ogóle zamykamy się tutaj.
Ale w czym ja mam ci przeszkadzać?
nie?
Dobra, zamykamy się, idziemy, niech oni sobie idą.
Czemu ja w ogóle jestem na środku Warszawy pod Pałacem Kultury w namiocie? Jeszcze jest, jestem z niego wyrzucona przez dredziarza. Czy to jest jakiś, nie wiem, piątek trzynastego?
Nie, ale to jest...
Najgorszy dzień w życiu?
A która jest godzina w ogóle, Karina?
Trzecia czterdzieści! Co my teraz mamy zrobić? Czemu ten namiot się tak rusza? Ja nawet nie chcę wiedzieć, dlaczego on się tak rusza.
Ja pier... Oni to...
Dlaczego ty go zabrałeś? Teraz nawet jak stąd wyjdzie, to nie możemy wejść do niego. Ja w tym momencie rezerwuję apartament i mnie to nie obchodzi.
Nie, to wracamy do domu, no. Ja, ja mam wysrane.
Kluczyki.
No dobrze.
Idziemy.
Jezu, masz. Je, ale no mieliśmy tu całą noc spędzić.
Mieliśmy spędzić tutaj noc Mną sami, a nie z nim. Wszystko popsuł. I jedzenie, i kolację, i wszystko. I tutaj, i, i chłopaka wrzucił do fontanny.
Cicho bądźcie, przeszkadzacie tylko, Karinka, drzesz się!
A co to? A co to cisza nocna?
Cicho, cisza nocna, żebyś wiedziała, idź stąd z tą kamerą.
Cisza nocna?
Nie, no to jest tragedia, nie?
Nie, dobra, idziemy stąd. Nie, nie ma co. Najlepiej niech jeszcze mandat za to dostanie. Ja zaraz zadzwonię, powiem, że ktoś się rozłożył nielegalnie pod Pałacem Kultury. Co ty na to?
Ale przecież sami tutaj nocowo.
Ale nas nikt nie złapał, a go złapią.
Chodź stąd, Karina.
No idziemy stąd.
Dobra, no tak jak widzicie, no nie jesteśmy w stanie odbić tutaj nocy ze względu na to, że oni się po prostu tam... E, także...
Na YouTube'a.
Mieliśmy spędzić noc, ale... E, osiem chyba. O, tam z nim, z nim to nie wiadomo.
Rambo jest w środku.
Ram, Rambo w środku tam kobietę ma. No, także...
Chodź, idziemy do auta. Jedziemy na naszą wieś, do Świniaczka.